Ponieważ w zadaniu jest powiedziane, że ciało puszczono swobodnie, stąd wniosek, że po wyniesieniu go na wysokość 2r nadano mu taką prędkość, o takiej wartości tak skierowano, że względem powierzchni Ziemi to ciało pozostawało w spoczynku. Od tego momentu odbywa się klasyczny, swobodny spadek i w momencie uderzenia w powierzchnię Ziemi o promieniu R duże, ciało posiada prędkość V. W chwili początkowej posiadało ono energię potencjalną grawitacji określoną tym wzorem. Wzór ten ma z lewej strony ekranu. W chwili uderzenia w Ziemię posiada ciało zarówno energię kinetyczną, jak i energię potencjalną grawitacji. Piszemy zasadę zachowania energii mechanicznej dla tego ciała. A następnie skorzystamy z zależności, która pozwoli nam uciec od podstawiania masy Ziemi. Nie wszyscy pamiętamy wartość masy Ziemi. Zatem przyjmujemy, że na powierzchni Ziemi ciężar ciała jest równy sile grawitacji. Jest to przybliżenie, ale w zupełności dla nas wystarczające. Te dwa równania mamy rozwiązać w celu znalezienia tej prędkości, jaką ciało posiada, uderzając w Ziemię. Proponuję postąpić tak. W pierwszym równaniu przenieść na lewą stronę ten ułamek i sprowadzić go do wspólnego mianownika 2r z tym ułamkiem, który występuje z lewej strony. Po odjęciu od siebie tych ułamków pozostaje to. I ten ułamek jest równy mv kwadrat przez 2, czyli energii kinetycznej. Wyznaczam stąd GM. Po co? Ano po to, żeby z równania drugiego również GM wyznaczyć. Popatrz na podświetloną na czerwono równości. Obie one mają z lewej strony taką samą postać, GM. No to można porównać prawe, a jak porównamy, to jeszcze można R z kwadratem uprościć. Wyznaczamy prędkość. Jest ona równa około 8 km na sekundę.